Hej siemanko, z tej strony Kondi, a to już jest trzydziesty pierwszy odcinek z serii z testera modów. Z serii, w której testuję mody, pokazuję wam, jak nimi grać, co zrobić, żeby dobrze działały i żebyście nie musieli mieć problemów, żebyście nie musieli się wkurzać, czemu one nie działają po prostu. No, w dzisiejszym odcinku będziemy testowali moda o nazwie American Garden Shed, co po polsku bodajże by nazywało się amerykański ogród, o, amerykańska budka ogrodowa? Coś takiego, coś tak na oko by tak to wyglądało. Lecz jest to po prostu, nazwać to możemy budkę na narzędzia, jakoś tak, w której budce możemy trzymać różne rzeczy, które byśmy chcieli. Możemy trzymać tam, nie wiem, jakiegoś małego samochoda, możemy trzymać kłada, możemy trzymać jakieś narzędzia, możemy trzymać y, y, to do czyszczenia, w sensie karchera. Naprawdę jest dużo możliwości związanych z tym. Y, jakby co, nagrywam ten odcinek pod rząd z tym ostatnim z farminga, więc mam tą samą koszulkę, więc w sumie, żebyście, to takie wyjaśnienie, żebyście później nie spekulowali, że o, nagrywasz cały czas w tych samych rzeczach i się nie kąpiesz i w ogóle coś, więc tego nie, to nie, bo nagrywam pod rząd dwa odcinki. Dobra. Zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek, bo mi to pomoże, wam to długo nie zajmie. Dziękuję z góry. Mogę być trochę naświetlony, za co z góry przepraszam, ponieważ trochę słońce świeci, no i od komputera się odbija, więc to jest w sumie taka rzecz, która, która jest trochę słaba. I tak, jest to po prostu ogrodowa budka, na której możesz, możesz na swojej farmie mieć i cena to jest po prostu dwa tysiące pięćset euro i Seasons Ready to pewnie znaczy, że działa po prostu na moda w sensie z sezonami, czyli porami roku. Gra jest to Farming dziewiętnaście, producentem jest Lizard, jest to budynki, kategoria budynki rolnicze, autorem jest Okusemodos, Okusetmods. Rozmiar to jest jeden megabajt i wersja jest to jeden kropka zero, data wydania jest to dziesiąty czerwiec, czyli mod dopiero dzisiaj wyszedł. Dzisiaj, on ma jeden, on ma możliwe, że nawet ma dwie godzinki, to rozumiecie, to jest świeży, fresh mod. Dobra, i data wydania to dwudziesty pierwszy rok, platforma P C, Mac, P S cztery i Xbox One. Dobra, mamy trzy zdjęcia, które sobie obejrzymy. Są to po prostu fajne, szybkie zdjęcia. Pierwsze zdjęcie wygląda otóż tak. Budka jak budka. Fajne ma, że to, że ona że ma światełko, które będzie świeciło ona w nocy, co też jest spoko opcją. Następną rzeczą mamy otóż takie podczas zimy, czyli Seasons Ready jednak działa. Tak jak mówiłem, że działa, czyli po prostu pory roku. Tu mamy nawet, że śnieg spadł na nią, więc to jest super opcja, cały czas światełko świeci.
Yy, I tu jest taka otwarta, czyli to jest w sumie wszystko ładnie pokazane. I w niej tu mogą być różne rzeczy, rzeczy, tak jak wam wspominałem. Nawet ma ładne okienka, to też jest w sumie fajną rzeczą. Jestem ciekawy, czy ma tylko z tej strony, czy może ma z tej drugiej. Ale to jeszcze zobaczymy w grze. Więc wydaje mi się, że widzimy się w grze. Żadnych teraz y, tutaj nie muszę chyba tematów, nie chcę niczego tutaj powiedzieć wam w sensie takiego ważniejszego. Bo jak coś, to mi się przypomni w grze, więc związane z tym modem albo z czymś innym jeszcze. Więc widzimy się już we, w grze, we farmingu. No i tyle. Bye. Okidoki, już możemy sobie sprawdzić, jak ten cały modzik wygląda, jak ta amerykańska budka na narzędzia wygląda. Myślicie, że amerykańska budka się różni od na przykład polskiej budki? Wiadomo, że się różni, w tym, że jest amerykańska. Amerykańska? Amerykanie w ogóle tam dużo mówią, że coś amerykańskiego jest zaj- zarąbiste. Nie będę przeklinał odcinku, bo, bo ogląda to też y, młodsze osoby, więc też sam nie lubię przeklinać, więc możemy przejść chyba już do zakupu tej budeczki ładnej. Wydaje mi się, że najlepszym miejscem na danie będzie otóż tu. W tym to tu miejscu jest naprawdę fajne miejsce. No i wydaje mi się, że faktycznie tu będzie tak pasować, ładnie się będzie tu kamuflować. No i przechodzimy sobie na y, obiekty. Te obiekty tutaj, jak widzicie, przejdziemy sobie w różne. No i moi drodzy, nie, ozdoby? Nie. Z, nie, to nie może być to. A gdzie jest? Co jest grane? Czemu to nie ma nigdzie? Oj, ale się wystraszyłem. Wiecie, jak ja się wystraszyłem, to naprawdę ja już prawie na zawał zszedłem. Dobra, to sto. American Garden Shit. Więc stawiamy z obiekt kolizyjnymi obiektami. Czemu tu się nie da jej stawić? Powiedzcie mi, czemu? Q R, a jak się zmieniało ten... Yy, w sensie jej pozycję, jak się zmieniało? O, tak, dobra. Sprawdziłem, czy tak się uda, bo chciałbym, żeby ona tu właśnie pasowała. No i tu już pasuje. Dobra, damy ją tą, tu w takim razie. Nie wiem, znaczy wiecie, to tam nie ma zbytnio też dużej różnicy, tak mi się wydaje.
Dobra, jest tu. No, obok grzybków <laughs> idealnie pasuje. Dobra, więc klikamy sobie na pewno, co chcemy kliknąć jest otóż to. Dobra. I ona tak wygląda, więc ją otworzymy. Otwórz bramę. A światełko pewnie nocy się odpala. No jest taka w sumie przestronna. Zmieści się, zmieści się tu w ogóle ten pojazdzik, czy nie? Bo jestem ciekawy, czy tu się coś takiego większego zmieści. Sprawdzimy sobie, co jest mniejsze. Podejdziemy sobie tym tu. Sprawdzimy, czy się zmieści, bo jeśli się nie zmieści, to będzie trochę przypał, wam powiem. Ej. Co jest grane? Dobra, ale się patrzcie, widzieliście to? Byłem w środku, a wyszedłem tu. Lol, dziwne, ale... Patrzcie, po, spra- sprawdzamy. Zmieściło się, amerykańska budka, zmieści, amerykańskiej budce zmie zmieścił się wózek golfowy. Nie ma się co dziwić, bo tam tylko w golfa gra... Nie, to we Anglii grają w golf, ale mi się teraz porąbało. Dobra. Yy, zrobię sobie zdjęcie miniaturki, ale ten, tam ten wózek jest ściśnięty. Jest tylko z jednej strony okno, ale on jest tam ściśnięty. Dobra, to jest takie zdjęcie miniaturki. Otóż takie będzie bardzo ładne. Dobra. Więc w sumie, co w tym jeszcze może być? Możemy sobie jeszcze w sumie przesunąć trochę pogodę, żeby nie było, żeby sprawdzić, czy, czy, jak, yy, czy jak jest noc, to czy świeci ta lampka, o której oni mówili. Bo czasami to może jakieś oszukane być i ta lampka po prostu nie będzie świecić. Otworzymy sobie drzwi, bo jak widzę, yy, te, yy, ten mój, te moje autko trochę się tutaj nie mieści, ten John Deere, ale jak widzicie, budka na narzędzie sobie poradziła, co jest wynikiem całkiem fajnym, więc tak damy ci plus jeden za to, że jesteś spoczko. <laughs> Patrzcie na to.
O, jeszcze ładnie wchodzimy nawet. Tu, tu nawet jeszcze coś by się mogło zmieścić. Ja, ja wam mówię, ja wam mówię. Tu by coś się zmieściło na sto procent. No patrzcie na to. Ile tu z miejsca. Może, by, może Mustangiem wjedziemy tu jeszcze. No ale patrzcie, tu jest prawdziwy garaż, więc to ta budka to taka mała, mało sensowna jest. Lecz wam powiem, że tak na moją własną cenę dałbym jej tak ze pięć i pół. Nie, co ja mówię, pięć i pół, jakie pięć i pół? Yy, dziewięć na dziesięć. To jest takie optymalna ocena lub dziewięć i pół na dziesięć. To już było takie fajne. Bo w sumie wam powiem, że budka jak budka, ale jest, jest po prostu fajna. Fajna. Amerykańska. Fajna. Dobra, nie będę wam pokazywał, czy ta lampka świeci. Wydaje mi się, że na pewno będzie świecić. W sumie nie ma większej filozofii. Czekajcie, jeszcze sobie wejdę do domu, pójdę spać, bo, bo nie chcę tak długo czekać po prostu. No, jeszcze mnie dopadło mnie zmęczenie. Wiecie co? Ja wam tu zrobię po prostu cięcie krótkie i będziemy widzieli się, jak już będzie noc. Więc widzimy się, jak już będzie noc, moi drodzy. Dobra, ja już jestem po króciutkim cięciu, znaczy dla was to było króciutkie cięcie, bo trwało jedną wstawkę, a dla mnie to było około pięciu minut. Więc w sumie trochę, trochę, trochę to czasu minę. Nie no, pięciu minut nie, coś koło czterech. Jestem tu ładnie w stawku. Znaczy, nie chciało mi się czekać tak długo, więc... A zaraz i tak się zmieni pogoda, więc tu jeszcze wam chwilę pogadam. Powiem wam, żebyście zostawili lajka, subskrypcję oraz dzwoneczek. Oj, kiedy odcinek jeszcze był z tego baru? Baru, przecież to kurde, tak szybko ten czas leci, że to szok. O! Widzicie? Magic. Jednak nie oszukali nas. Wszystko działa perfekcyjnie, więc opłacało się czekać na tą właśnie chwilę, żeby zobaczyć to. Zamkniemy sobie tą budeczkę, żeby nie było też tu żadnego tego. Zrobimy sobie po prostu, yy, czekajcie, yy, siódemkę. Tak, i jak widzimy, na żaby słychać tu w tle w grze. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się do jutra, odcinek jutro z Rafta. Odcinek bardzo długo wyczekiwany z Rafta. Teraz Rafta naprawdę lubię grać dużo, dużo, jest to jeszcze raz dużo. Więc na razie i do jutra, elo ziomeczki.